Czy BGC żyje? Jedziemy na Łysą, gdzie się dzieją cuda. Spójrzcie na rozmiar. No i działa. I zgrzewka Tigera jest do zgarnięcia. Dzień dobry, dzień dobry, witam na dzisiejszym vlogu. Dzisiejszy odcinek będzie nieco bardziej złożony, dlatego że odwiedzimy co najmniej dwie lokalizacje. Lokalizacja numer 1 jest BGC Spot, gdzie nie byłem kupę czasu. Naprawdę nie było mi tu bardzo dawno, ale dopytujecie, kiedy BGC, czy BGC żyje? Otóż nie wiem, ale się dowiem. Pierwsza moja dzisiejsza uwaga to, że jest tutaj mega, mega dobrze pozamiatane. Spójrzcie na te wymiecione ścieżki tutaj między liśćmi. Wygląda to po prostu ładnie, spodoba mi się, chciałem powiedzieć. I co my tutaj mamy? Oczywiście step-upy są na swoim miejscu, to widzę, że użytkowane na bieżąco, ale przybyło tutaj tych mult takich pump trackowych. Wszędzie nie bardzo się mogę połapać, gdzie i jak tu się jeździ, ale myślę, że jakiś pump traczek na rozgrzewkę obowiązkowo. Szybkie kółeczko za nami, to szybkie jak szybkie, ale na tyle dynamiczne, że mogę już się pozbyć bluzy. Tam tego nie było. Podejdźmy, Adam. Step downik drewniany, ta kładka była, chyba mniejszy był ten shark przed nią, ale tego nie było. No i wygląda to jak, no zdecydowanie wygląda jak jakiś szalony backflip challenge. Myślę, że tylko Mateusz Płonka mógłby sprostać temu zadaniu. Więc Mateusz P., stawiam zgrzewkę Tigera, jak przywalisz tutaj flipa. A myślę, że jak szybko pojedziesz, dolecisz na flat, to zrobisz. Bez problemu. Także Mateusz, widzimy się tutaj. Dajcie znaka w komentarzu, czy chcecie zobaczyć, jak Płonker zwali tam flipa. Na koła oczywiście, albo i nie. No, a my teraz co? Mały chyba step up klasycznie, tylko zdejmę tą bluzę, bo ciepło. Już zapomniałem, jak dobrze działa to betonowe wybicie na step upie. Idealnie gładkie, fajny hang time. Szkoda, że mam tak bardzo daleko tutaj. Tutaj kładeczka jako tako działa, choć wolałbym ją pod górę, wtedy dałoby się pukać przodem, jakieś tam śmigiełka dokładać, ale też ona chyba nie jest zrobiona tutaj do takich celów, tak? Celów, nie celi. Cele to są w więzieniu, tu są cele, czyli celów, czyli chodźmy oglądniemy Trail Bossa, który chyba no został pomnikiem przyrody. Mchem porasta. W sumie to się mega to skurczyło, spłynęło. No na pewno nie działa i nie jest to kwestia szybkiego tutaj shapingu, żeby zaczęło działać. Po prostu jest to linia opuszczona z takich lub innych przyczyn. Jakby nie znam się, więc się nie wypowiadam, ale wiem, że coś tam jest na rzeczy. Nie wiem w ogóle, czy to było na kanale, jak to działało. Jak pamiętacie, dajcie znać, w jakim filmie.
Idziemy dalej. Ta hopka, pamiętam, mega biła do góry. Tutaj fajna, szybka przelotówa. Ta banda, niesamowite przeciążenia. Bardzo dobrze wspominam. Hipek 90 stopni, tarasik, domek. Ale pokażmy lądowanie dropa, bo to coś tam stało, to jakaś dziwna rzecz. Takie nie było. Teraz raczej przypomina quarter. Adam zaprezentuje od boku. Zdecydowanie jest to quarter. Nie wiem, po co komu ta mini rampa tutaj, ale domyślam się, w jaki sposób powstała, także niech mają chłopaki. Czyli tak, mały step up działa, tutaj pump tracki, muldy, duży step właściwie jakby się go odśnieżyło, odliściło, też będzie działał. Trailboss zdecydowanie nie działa i nie będzie działał. Linie pod większe rowery, tam jakieś węże, pomarańcze i inne, tam nie znam się, ale jeździłem, jak miałem hamulec. Działają, bo chłopaki kursują góra dół cały czas, ale nie mam hamulca i jeszcze przez chwilkę nie będę miał, dlatego że wobec brakelessu mam pewne plany i to plany dla Was, o których niebawem się dowiecie, a mój rotor cotor już jest, ale tak jak mówię, jeszcze sobie chwilkę poczeka. No, a my co teraz? Jeszcze ze 2-3 sztuczki na step-upie i będziemy znikać na łysą. A zaczniemy od triczku, który ma taką lokalną albo około lokalną nazwę rabarbar. Ciekawe, czy się domyślacie, co to jest. A jak nie, no to spójrzcie. O ile tutaj na BGC zawsze średnia wieku osób jeżdżących albo przebywających raczej, bo nie zawsze jeżdżących, była grubo poniżej 18, no to dzisiaj tutaj wpadamy sobie z Adamem rano, same znajome twarze, ale jednak średnia wieku grubo ponad 30, może nawet pod 40. Adam, jak myślisz?
No ja się tu czuję młodo.
No nie, jak się Adam czuje tutaj młodo, zdecydowanie średnia bliżej 40, więc no fajnie, fajnie, że starsze grono też należy do grona moich widzów i dlatego sobie tutaj fiflaka, bo chcieli jakieś salcicho zobaczyć na małym step-upie. No dziabnę, ja nie dziabnę. Dla widza to wszystko, wiecie jak jest. No teraz przy trójce poczułem to, o czym wcześniej tutaj mówiłem, czyli że tutaj jest zdecydowanie za wysokie wybicie do tak małej prędkości. Przy trójce wręcz się zatrzymałem na końcu tego wybicia, a później spadłem, ale z drugiej strony to ma swoją zaletę, bo się praktycznie zatrzymałem i tam no, dałoby się kręcić tą kierownicą. Ale to nie dziś, dlatego że dzisiaj są inne plany. Dzisiaj tylko chciałem dla was sprawdzić, czy BGC żyje. Naprawdę jest fajnie, wszystko działa jak należy. Wspaniałe miejsce do rozpoczęcia swojej przygody, jak i do katowania triczków, także zapraszam do kontaktu z chłopakami na BGC Spot na Instagramie zapewne, by sobie życzyli, jak chcecie tutaj wpadać. Ja osobiście polecam, fajnie jest. A teraz co, pakujemy się i jedziemy na Łysą, gdzie się dzieją cuda, z kolei ogromne, gigantyczne Gigantyczne hopy są w przygotowaniu. Może dzisiaj będą jakieś nawet pierwsze testy. Adam przypomni mi, że mam kotwy do mocowania kickerów w bagażniku, bo to jest bardzo ważne. Ale znikamy na Łysą, bo tam się samo nie zrobi, albo raczej samo nie skontroluje, chciałem powiedzieć, bo jadę tam na małą inspekcję i oczywiście też coś podziałać z chłopakami, bo chłopaki tam pod nadzorem Oskara dzielnie działają już kilka ładnych dni, także zobaczymy efekty. I jeszcze chciałem powiedzieć, że tutaj tak zawsze charakterystycznie pachnie. No. Ostatni łyczek i akurat dojeżdżamy na Łysą. Paweł, nie porysuj sobie furki, bo szkoda by było, taka piękna, piękna jest. O, widzę już tutaj Płonko mobil zaparkowany na górze. Dobra, i co? Zdejmujemy ochraniacze. Znaczy ja zdejmuję ochraniacze, przebieram się i idziemy zobaczyć, co tam słychać. Docieramy na miejsce. Zatrzymajmy się tutaj na chwilę na starterze, a właściwie na starym starterze na Łysej, a na starym dlatego, że teraz starter się przesunie tam troszkę wyżej, ale jako że w tym roku będzie łysa 4.0, no to muszą być 4 hopy. Będzie na dzień dobry step down, którego wybicie muszę zrobić, może wam nawet pokażę ten proces, albo i nie, bo czasowo jest średnie, więc może na szybko je sobie przywiozę tutaj, zainstaluję i będzie czwarta hopa. Lądowanie step downa będzie w miejscu schodów imienia Mariusza Luzara, także Mariusz, wybacz, schody zamienią się w lądowanie, może będzie lądowanie twojego imienia, albo się schody przeniosą, nie wiem, zobaczymy, ale będzie spoko. Dobra, chodźmy niżej, zobaczymy jak postępy prac. Jest monstrum, nie Adam?
No.
Spójrzcie na rozmiar. Spójrzcie na to lądowanko, na tą hopę. Jezus, ale to jest dobre. To jest dokładnie taki sam kicker jak teraz u Dawida, u Szamanka jest na poduszkę. Także u niego już miałem okazję testować, mega spoko. W ogóle jak się tu zrobiło inaczej, już nie ma michy przed pierwszą hopą. No kosmos, kosmos jest, chodźmy dalej. Ale mamy już kolejną, drugą hopę mamy. Lądowanie długie jak nigdy. Jest <laughs> kosmicznie długie. Na trzeciej ogromne przewyższenie. Wiadomo, to spadnie, jak się trochę pojeździ i się ugniecie, ale w tej chwili jest step up taki treningowy. Chodźmy sobie. Jaka miseczka tutaj ciasta teraz jest. No nieźle. No grubo. Zobaczmy, jakie lądowanko mamy na trzeciej. Kłoterek ogromny. Widzę, przerwa między lądowaniem a kłoterem też zmalała, ale Jezus, Jezus, jak tu będzie można prać na głowę. No niesamowite to są rzeczy, no. No szał, jeszcze cała masa tutaj jest roboty. Macie w opisie zrzutkę, bo nic się tutaj za darmo nie robi. Moje pieniądze tu są ulokowane, krótko wam powiem. I generalnie jest kupa pracy, ale efekty będą niesamowite. Sezon zimowy przed nami, proszę państwa, no jest szał. Mamy pana Suderka, zobaczymy, co nam powie na temat tego, jak mu się to widzi. Panie Suderku, jak panu to się widzi?
A no, bardzo fajne hopki. Jest na pewno lepiej niż w tamtym roku, bezpieczniej.
No. Nie, no, nie ma pan traumy?
<laughs> Po miesiącu skakałem. Po miesiącu, po złamaniu tej kości.
Słuchajcie, ja jakbym złamał udo, to byście 2 lata vlogów nie mieli.
A po tygodniu jeździłem na rowerze po ulicy.
No. Nie no, mielibyście vlogi, bo wiecie jak jest, wiecie jak było, jak złamałem łapy. Vlogi były, vlogi są, vlogi będą. O, mamy Mateusza z jakimś napojem nieodpowiednim. I ten, a sprawa Mateusz jest taka, na BGC dzisiaj rano byłem sprawdzić chwilę temu, co tam jest, czy spot żyje, spot żyje. I jest tam przeszkoda, na której się wyzwałem.
Wiem.
Wyzwałem i zgrzewka Tigera jest do zgarnięcia. Za salto na niej. Ale da się zrobić.
O, no nie ma rzeczy niemożliwych dla mnie.
No, także zobaczymy, co Mateusz powie, jak zobaczy, o którą przeszkodę chodzi. Ty, Sebastianek, gospodarzu! Gospodarzu, jak się panu podobają efekty pracy młodego pokolenia?
Co tam? No, to właśnie przyjeżdżają, przerabiają.
No, ale będzie co z tego?
Ale dobrze, oby do przodu, oby tak dalej.
No, nie no, jak się gospodarzowi podoba, to chyba najważniejsze, nie? Sznureczek jest, takiego profesjonalizmu tutaj jeszcze nie było.
Koniec.
Oskarek się uczy się, dorasta wreszcie do tego, że jednak no trzeba czasami użyć sznurka. I ten, jak praca Oskarek?
No prace przebiegają wolno, jak to w Polsce.
Szybko tutaj.
Jest opóźnienie z oddaniem projektu, ale już...
Nie jest wolno, tylko co nagle to po diable.
Ale...
Kto będzie testował? Kto będzie testował?
Ja nie, no to się w ogóle nie nadaje do testów.
Kto będzie testował?
<laughs> Ja dzisiaj nie, ale płonka się nie nadaje, bo matka natura zrobiła swoje.
No. Jak na gospodarza przystało Sebastian, no to ktoś tutaj honory będzie musiał czynić, nie?
Trzeba pojeździć, trzeba pojeździć. Zdarzało się czynić honory.
I po kilku próbnych najazdach okazało się, że jednak to jest element do przebudowy.
Mam do coś.
Dobrze powiedziane, teraz będzie nie banda, tylko muldo, coś skrętna mulda i dzięki temu będzie się dało testować hopę, ale nie dziś. Także się plany troszkę zmieniły, więc na dzisiaj to koniec. Ale skoro dalej do was mówię, to znaczy, że wróciłem tutaj dokładnie po 2 dniach. Dzisiaj jesteśmy tutaj z Wiktorem i przyszła pora na test.
Elo.
Właściwie to na nasz test, dlatego że hopa była testowana wczoraj przez Soczka. Ja czasu nie miałem, więc spójrzcie na to raz jeszcze. Nie mam hamulca, więc nie ma próbnych najazdów. Trzeba chyba lecieć, nie Wiktor? Dawaj. No i lecimy to od razu. Pych. Ale szybko jest! Ło! Pyk, druga. Ale wolno. Pyk, mamy komplet. Wszystkie trzy, ale mega, mega miękkie jeszcze są lądowania. Ale na pierwszą jest tak kosmiczna prędkość. Zajawa. Zobaczmy, jak tam Wiktor. Dawaj drugą, dawaj, dawaj. Pyk. I cyk. No i działa.
Patrzone ładny
Łysa 4.0. O, po kilku skokach mega zajawa. Wiktor, jak wrażenia?
Duże, fajne i przyjemne.
Dokładnie tak, nic dodać, nic ująć. Triki będą następnym razem. Koniec.